Holowali, to ja go biorę.
Ty, ale zaraz jeszcze mam prawo jazdy C.
Nisko roi jednego.
Co masz też?
No.
No to chuj tam.
Ile to kosztuje? No nie pamiętam.
Też nie pamiętam. Ty, co robi?
dziewięćdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy.
Co robi czerwony offroad na środku?
Nie.
Przejął ktoś kryjówkę?
Gdzie on jest?
P S G przejęło.
To jest policja.
O, strzelają.
Czyś ty wybucha.
Ty, no, normalnie ich napierdalamy tu.
Ta, się strzelają, akcja jest. No to idziemy się strzelać.
Tutaj?
Gdzieś tu.
No.
O kurwa. Dostałem. Opatruję się.
No, jeszcze w innym. Na balkoniku.
No.
A, na balkonie był, no.
Opatruję się, bo mam H P.
O, o.
Pójdę na górkę.
Jest, jest, jest na balkonie, jest na balkonie cały czas.
Że ten, e, zabij dwa razy obrona własna.
To ja go ściągnę. Ja przejdę się naokoło. O, rekin.
Sound resumed. Microphone activated.
Yy, Wolek, wystarczy fragment, jak zaczęli do mnie strzelać i to będzie widać tą kryjówkę, czy mam nagrać to?
E, Wiesz co, daj tak, żeby było widać, że zaczęli do ciebie strzelać, ty go zabiłeś i potem już możesz uciąć.
A, żebym go zabił, no to jeszcze chwila. Znaczy, to będzie jeszcze dłuższa chwila, bo tam trochę pokampiłem na nich, to mogę przewinąć kawałek.
Mhm.
Sound muted. Microphone muted.
W balkonie jest, dobra. To ja cały czas leży na tym i kampi.
To tylko zerknę.
Dobra, za oknem ten się nie pojawia, więc nie. Za tym oknem, za którym się zabił. Za... Nie wiem, ja za oknem tego nie widzę, on się albo schował. <laughs> Wezwijcie policję. Będziemy mieli...
Koniec. Ja bym tego na balkonie ściągnął, bo wiem, gdzie on jest, a
Nie
Ja jestem poza... Okej.
jak coś. No, kurwiają.
Kurczę, nie padł? Człowieku, ja mu w niego wstrzeliłem cały magazynek. Widziałem normalnie, jak wchodziły pociski. Jak on nie padł?
Nie mam telefonu. Trzeba, kupię telefon to.
Jakim kurwa cudem on przeżył? No dajcie spokój, no.
Napisałem do policji. Tylko ciekawe, czy oni mi uwierzą, bo ja jestem poszukiwany, nie?
No i co?
Napisałem, że bandyty strzelają. Na kryjówce gangu.
Ty tam.
Dostał. Kurwa, w końcu.